Ewa Wachowicz wzięła ślub w jednym z najbardziej prestiżowych miejsc. Szok, ile zapłaciła za jednego gościa. 2 września internet obiegła szczęśliwa wiadomość o ślubie Ewy Wachowicz i jej wieloletniego partnera Sławomira Kowalewskiego. Ceremonia, podczas której oboje powiedzieli sobie uroczyste tak, miała miejsce w kościele Święty Piotra i Pawła w Krakowie. Wesele odbyło się w nie mniej prestiżowym miejscu. Wiadomo, ile kosztuje w nim talerzyk dla jednego gościa. Ewa Wachowicz wzięła ślub. Niewiarygodne, gdzie wyprawiła wesele. 2 września Ewa Wachowicz i jej ukochany Sławomir Kowalewski wzięli ślub w pięknym kościele Święty Apostołów Piotra i Pawła zlokalizowanym w samym sercu krakowskiej Starówki. Ceremonia długo była utrzymywana w tajemnicy, jednak dziś para oficjalnie podzieliła się tą wyjątkową nowiną w swoich mediach społecznościowych za pośrednictwem magicznych kadrów. Wesele słynnej prezenterki telewizyjnej odbyło się w odległości około 5 km od centrum Krakowa. Na zdjęciach, którymi pochwalili się nowożeńcy, można było dopatrzeć się tarasu słynnego zamku w Przegorzałach, który obecnie zachwyca luksusowym kompleksem pokoi hotelowych i ekskluzywnymi restauracjami. Wiadomo, ile wynosi cena za talerzyk jednego gościa weselnego w tym miejscu. Ewa Wachowicz wyprawiła wesele w wyjątkowym miejscu. Wnioskując po ślubnych zdjęciach, którymi pochwaliła się w sieci Ewa Wachowicz, wesele byłej Miss Polonia i jej wybranka, Sławomira Kowalewskiego, odbyło się w bardzo prestiżowym miejscem, jakim jest zamek w Przegorzałach nieopodal Krakowa. Na jego terenie znajdują się nie tylko ekskluzywne pokoje hotelowe i restauracje, ale również widowiskowa sala balowa, która jest w stanie pomieścić aż 200 osób. Budowla została wzniesiona w I połowie XX wieku, została zaprojektowana przez Adolfa Szyszko-Bohusza, który pełnił funkcję głównego konserwator Wawelu. Jego najbardziej spektakularnym elementem są charakterystyczne tarasy i arkady, z których rozciąga się idealny widok na panoramę Krakowa, a nawet Tatry i Wisłę. Wyprawienie wesela w takim miejscu nie należy do najtańszych.
Powalające, ile Ewa Wachowicz zapłaciła za jednego gościa na weselu. Ewa Wachowicz zapozowała do wyjątkowych zdjęć na tarasach oraz wewnątrz zamku w Przegorzałach. Wobec tego można sądzić, że to właśnie tam wyprawiła wesele, które uświetniło jeden z jej najbardziej wyjątkowych dni w życiu. Według cennika, który znajduje się na stronie zamku, za wesele w głównej sali trzeba zapłacić 12 tysięcy złotych opłaty początkowej, a do tego, w zależności od danego pakietu od 600 do 700 złotych za talerzyk dla jednego gościa. Do mediów nie przeciekła żadna wzmianka na temat tego, ile osób bawiło się na weselu Ewy Wachowicz i Sławomira Kowalewskiego, jednak minimalna liczba gości w głównej sali wynosi 140. W takim wypadku za wesele w sali głównej wyniosłoby koszt około 100 tysięcy złotych.